Oto tablet Samsung Galaxy Tab dwa siedem zero. Jego małe gabaryty sprawdzają się w podróży, a siedmiocalowy ekran wystarcza do wygodnej obsługi dotykowej. Urządzenie o zaokrąglonych narożnikach idealnie leży w dłoni i możemy bez żadnego podparcia utrzymać je w jednej ręce. Dzięki temu świetnie sprawdza się w mało komfortowych warunkach poza domem, na przykład podczas podróży autobusem. Do ładowania baterii i transmisji danych wykorzystywane jest trzydziestopinowe złącze umieszczone od dołu urządzenia. Gniazda dla kart microSD oraz SIM schowano pod klapkami na prawej krawędzi. Tablet wyposażony jest w wydajny dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem jeden gigaherc. Zainstalowany system operacyjny to Android cztery zero trzy Ice Cream Sandwich uzupełniony o nakładkę TouchWiz, pozwalającą na przykład na łatwe zapisywanie zawartości ekranu. Tablet już na starcie oferuje pakiet aplikacji, których nie znajdziemy w innych tabletach. To na przykład czytnik newsów Pulse i pakiet biurowy Polaris Office, który pozwala na zaawansowaną edycję dokumentów w wielu popularnych formatach. Siedmiocalowy ekran okazuje się bardzo komfortowy podczas czytania książek w aplikacji e-booki T-Mobile, którą pobierzemy ze sklepu Google Play. Z książkami możemy też obcować w wersji czytanej przez znakomitych aktorów, wykorzystując aplikację Audioteka.
Był przystojnym, osiemnastoletnim mężczyzną o szarych oczach i niezwykle szczupłej sylwetce.
Korzystając z wbudowanego G P S i programu NaviExpert zyskujemy świetną nawigację samochodową z dużym ekranem, pozwalającą na omijanie korków. Kontrastowy ekran nadaje się doskonale do oglądania filmów w podróży, a dzięki mocnemu procesorowi możemy też uruchomić wymagające gry z grafiką trzy D. Aby w pełni rozwinąć możliwości tabletu, warto mieć abonament Blue Connect w T-Mobile, dzięki któremu zawsze będziemy połączeni z siecią. Do obsługi naszego konta abonenckiego warto korzystać z wygodnej aplikacji Miboa. Samsung Galaxy Tab dwa siedem zero jest bardzo uniwersalny. Nadaje się do zabawy i do pracy. Dzięki małym rozmiarom zabierzemy go wszędzie z sobą. Na pochwałę zasługują bardzo dobre wykonanie, praktyczna forma oraz aplikacje i usprawnienia systemu udostępnione fabrycznie przez Samsunga.